Siema, ja jestem Ksyzal, a dzisiaj wam pokażę jak na razie z farminga już ostatnią serię. Minecrafta sobie wam pokażę w następne dni. To jest moja druga seria z farminga pod tytułem Na własny użytek. Mam takim, już uprzedzam z góry, że nie będzie to od razu wszystko na własny użytek, tylko będę trochę rzeczy sprzedawał, ale nie miałam pomysłu na nazwę i taką nazwa mi przyszła do głowy. Tutaj się wchodzi, mam takie małe szopki, lampy się wykosztowałem i mój domek. PN20, Meproz, do gnojówy, silos na gnój. Sorry, że skaczę przez płoty, ale po prostu tak mam. Krzak na środku gospy, nie wiem czemu. Przechodzę do szopy. Tutaj przyczepa John Deere'a, Sipma, kostka i RCW na dużych balonówach. Naprawdę na ogromnych balonówach RCW jest. Otwiera się to, się nie otwiera. I tutaj stoi mój pierwszy i główny traktor, jedyny w sumie. Ursus. Kurde, nie da się koło niego przejść, to jest to jedno. C300. Dobra, naklejki się bugują, ale to jest 60 normalna. Nie mam co wam zbytnio pokazywać. Tutaj belki i świnioki. To mają trochę rzeczy. Dobrych rzeczy. Tutaj krowy, co też mają słomy, bala, kiszonki i siana. I nie mam pojęcia, co zrobić z tym balem, bo na paszowo sobie nie stać, a krowy nie chcą jeść kiszonki. Wodę mają. Jak widzicie, świnie wszędzie ziemnioki. Tutaj w sumie nic nie ma. Więc teraz przejdę do maszyn. Tutaj mam kurnik bez kur, ale mam jedną autosankę, przyczepę D47. No i rozrzutnik. Jego też można na przyczepę przerobić. I tutaj w sumie mam wszystko i zarazem nic. Pług, trójka skibowa, lejek, opryskiwacz i o kurde. I sariesiewnik, rotacyjna, taśmowa, pająk, taki wiecie ten teges, drapak i brony, no i wały mam posiewne. Ale nie mam trzech, bo mam tylko jedno takie odchylane ramię i robię na dwa wały, bo mnie nie stać. Nie no, żartuję, odziedziczyłem po rodzicach takie stare sprzęty.
Na górce nic nie ma. A te belki to sobie kupiłem. Przywiozłem. Jakbyście się dziwili, czemu czasem na serii się pojawia taki stary tir, to szwagra. To szwagra. On mi poza odcinkiem podstawia, bo nie lubi być na wizji. Więc mi on poza odcinkiem podstawia tira i czasem coś tam ten tekst. Wiecie, jak to jest. Albo stawi tira i pójdzie sobie na chatę, a ja sobie tira, bo ja mam prawko na tira, kiedyś na tirach jeździłem. I on daje mi tira, a ja sobie powiedzmy jadę na skup i tego tira wykorzystam. Może zrobię pierwszą pracę. Kurde, trochę dźwięki muszę przyciszyć, bo normalnie głośność na 30, na 40, na 30, na... <laughs> Śmieszne ustawienia. Słychać ten traktor w ogóle i nie, i dobrze słychać w ogóle traktor, słychać go dobrze i w ogóle. Może sobie przedrapiemy to małe poletko za mną. Najbliższy odcinek to albo będzie pojedziemy po sadzarkę do ziemniaków, albo w sumie nie. Chciałam sobie kupić nowy nabytek, czyli Ursus T330, ale w sumie jeszcze na niego nie stać mnie. Buguje mi się ten mod na ręczne zaczepianie, tylko muszę wyłączać. Pewnie nabędę w niedługim czasie, chcę sobie nabyć ciągnik pomocniczy o marki też Ursus, tylko to będzie 30. Ale to się raczej za długo nie stanie. I muszę sobie pieniędzy zmniejszyć, bo budowałem save'a, wziąłem sobie średnio i mi dodało pieniędzy dużo. Ja sobie muszę, kurde, zmniejszyć te pieniądze, bo no trochę źle to wygląda. Mały rolnik i prawie milion tysięcy. I prawie milion euro ma na koncie. Trochę to bardzo źle i dziwnie wygląda.
Jak się zrobi krzywy poprzeczniak, to potem się w ogóle wszystko źle i krzywo robi. Więc trzeba zrobić prosty poprzeczniak. Jako tako prosty. I jakby co... No dobra, taki tam to może być. Jakby co, sąsiedzka pomoc też tu się będzie pojawiała, ale pytałem się sąsiadów, żaden się nie chce zgodzić na nagrywki, więc tak jak powiedziałam, podstawi traktor, da zrobić, odstawi mu na gospę i bum, cyk, cyk, do widzenia. Dziękuję za robotę. I już. Pierwsza rzecz to na tym polu to później trzeba zrobić gnojówkę na pewno albo gnój. I tego. Jeszcze wam pokażę mój areał. Na razie mam tylko to pole obok, to tutaj z tyłu i to tutaj. W sensie mam to i tamto z kukurydzą. No i tą łąkę. Tutaj ogólnie zrobiłem gospodarstwo w tym miejscu, co sobie zrobił Venturio na gospodarczej prywacie, ale mam inne. Tylko chlewnię i oborę sobie trochę ustawiłem, ale ja nie mam tak ładnie zrobionego jak Venturio. Zrobiłem jak ja potrzebowałem i umiałem, bo ładniejszych gospodarstw nie potrafię budować. A takie też potrzebuję i większe mniej potrzebne. Oczywiście skin świetny, skin przepiękny, naprawdę mega mi się podoba to, co zrobiłem. Też niedługo wpadnie hardcore na Better Minecraft oczywiście. Czyli na najlepszej paczce modów, jaka kiedykolwiek wyszła. I mi piszcie ludzie w komentarzach i porady dotyczące Better Minecrafta, bo ja się nie znam, tam jest tyle nowych rud i w sumie wszystkiego. O kurde, sąsiadowi trochę zatalerzowałem. Wracając do tematu, tam jest tyle nowych rud i nowego wszystkiego, że się kompletnie nie orientuję. Coś tam tego oglądałem i słuchałem, ale za bardzo mi to nie pomogło. Więc no. Przetnę się tutaj od tego lasku. Cofnę się, przetnę się tutaj od tego lasku, żeby te kliny sobie zrobić później, a teraz jechać prosto. Więc to wystarczy sobie tylko cofnąć. Nie, te brony to tam to. Oj, wiedziałem. Logika farminka. Brony też są kultywatorem. Brony powinny tylko równać po kultywatorze, ale dobra. Nieważne.
Kliny odrobione. Teraz lecimy z głównym terenem do talerzowania. Na następnych odcinkach będę też grał ogólnie na kierownicy, bo posiadam. Będę farminga nagrywał na kierze. I następne polowanie w The Hunterze wyjątkowo urządzę nie na Silver Ridge, nie na Afryce, lecz będzie to albo Hirschfelden, albo Layton Lake. Layton Lake. Ale najprawdopodobniej będzie to Hirschfelden, bo na Quattro Colinas nie chce mi się polować, a chcę zrobić polowanie na dzika. Chcę zapolować na dzika. Ogólnie specjalnie na tą okazję sobie wezmę tą, jak to się nazywa, ambonę rozstawianą. I specjalnie na tą okazję odłożę też połowę moich wszystkich wabików potrzebnych na Revoluti Coast. Więc ogólnie taki to był tylko odcinek, aby wam wszystko pokazać. Nie będę nagrywał, jak robię te wszystkie prace polowe. Więc ja jestem Ksyzal, ja się już z wami żegnam. Łapkujcie, subskrybujcie. Dzięki za oglądanie. Siemano.